Jeden.
Jeden. Pan ma jeden, a gdzie reszta?
Dwóch złodziei brakuje. Ej, złodzieje! Do nogi! Złodziejka i złodziej! Komplet.
Więc dobrze, kto ma buty pani młodej, ręka w górę? Tak jest. I pana młodego, żeby widział jeden but. A no dobra, czyli jest. Yy, więc zaczniemy od wykupu butów pani młodej. Agnieszko, co proponujesz?
Agnieszka kankana niech tańczy.
Dobra, to ja proponuję kielicha i po piętnaście pompek. Dobra, po dziesięć.
Wojtek pięćdziesiąt zaraz dostanie.
Słuchajcie, więc mam propozycję. Świadek Filip stoi właśnie przy takim fajnym urządzeniu. Filip, żebyś mógł tą tacę tam wziąć i podejść na środeczek. E, Słuchajcie, kto ma buty pani młodej? Proszę bardzo. E, Jak masz na imię? Robert? Robert, Robert, słuchaj, teraz będziesz twardzielem, bez popity, popije, znaczy pijesz i zakładasz buta pani młodej. Tylko Robert, nie mów, że nie pijesz, bo nie uwierzę. Proszę bardzo. Spokojnie pogadają po czepinach z młodymi. Drodzy Państwo, my się teraz przyszykujemy do ubrania drugiego buta pani młodej. Kto ma tego drugiego buta, bo nie widzę? Wojtek, proszę bardzo, Robert i Wojtek, bandyci. Wojtuś, ciebie to samo czeka.
Drugi świadek! Drugi świadek musi przyjść.
Dlaczego? Jaki kosz? Dobra, słuchaj, to jest tylko symbolicznie, potem dostaniecie, spokojnie. Wojtek, najpierw nie, najpierw łyk, najpierw łyk. Nie ma, że boli.
Wojtek, najpierw dostanie. Wojtek, klękaj, klękaj.
Tak jest, drodzy Państwo, Wojtek zakłada drugiego buta pani młodej. Drodzy Państwo, no i teraz co? No i teraz czas na panie, tak? To tutaj poprosiłem butelkę wina i z gwinta nam obalą na środeczku. Oczywiście to był żart. To już widzę, że panie się ucieszyły. Drogie panie, was to też czeka. Filip, gdzie ty jesteś? Masz tam oczywiście, tak? Proszę bardzo. Wiem, że ta ciemna pani to jest Jagoda, a pani ma na imię? Pani Marta. Dobrze, więc pani Marta pierwsza. Kieliszek wódeczki. Ojejku, ale byłoby fuj, ale nie... Tak jest. Wielkie brawa dla pani Marty, proszę bardzo. Fuj, ale dobre.
Łyżki nie ma.
Czyli pani Marta potrzebuje na drugą nogę, czy co? No dobrze. A tego nie było w programie. No i pani Jagodo, pani również. Zapraszamy do Filipa. Tak, tak jest. Teraz można się przeżegnać.
Jagoda weź po kolei, ten kręci.
Dobra, już pani tak nie udaje, że pani się tak krzywi. Przecież to jest tylko woda. Drodzy Państwo, no już tutaj mamy e, młodych prawie w komplecie. E, Filip jest zajęty, a więc świadek Darek, jedno krzesełko na środeczek poprosimy. Świadek Darek. Jedno krzesełko na środeczek i na tym krzesełku usiądzie sobie Agnieszka. To już Filip można odstawić, można odstawić i na... Agnieszko, proszę się usiąść. Agnieszko, proszę bardzo, siadasz na tym krzesełku. Drodzy Państwo, i teraz uwaga, uwaga. Zazwyczaj y, rytuał ściągania welonu y, przeprowadza mama, ciocia, chrzestna, ewentualnie kuzynka albo koleżanka. My zrobimy teraz inaczej, bo zawsze tak robimy, że <clears throat> pan młody będzie ściągał welon. Halo? Główny, główny zainteresowany ma to gdzieś. Drodzy Państwo, uwaga, uwaga. Maciej będzie ściągał welon, ale Macieju, Macieju, słuchaj, teraz będzie szansa dla nas. Zanim... <laughs> Nie, słuchaj, zanim popsujesz pracę fryzjera, odpowiedz nam na jedno bardzo ważne pytanie. Ile młoda ma wsówek w welonie? I uważaj, drodzy Państwo, wy również, nie podpowiadać, bo każda pomyłka to jest pół litra wódki dla nas.
No ile? Nie ma. No to drodzy Państwo, wielkie brawa dla młodego, młody ściąga welon. Agnieszko, jeżeli potrzebujesz koło ratunkowe, to krzycz. No to komu bijemy brawo, młodemu czy czerwonej pani? Maciej, Maciej! Ale dla chrzestnej również, dla chrzestnej również. A to jednak były wsówki. Oj, ty niedobry Macieju, oj, ty niedobry. No pasuje, pasuje. Drodzy Państwo, teraz uwaga, młodzi zamieniają się miejscami, Maciej siada na krześle. No i teraz uwaga. <clears throat> Młoda ubiera welon młodemu. Żartowałem. Młoda oddaje welon młodemu. No ładnie wygląda, nie? Drodzy Państwo, wielkie brawa dla Agnieszki, ponieważ ona będzie ściągała w tym momencie krawat. Tu już nie ma żadnych podchwytliwych pytań. Tam jest jeden guzik albo gumka. Tylko teraz patrzymy, czy czasami Maciej nie zrobi wytrzeszczu. No i drodzy Państwo, wielkie, wielkie brawa dla Agnieszki. Słuchajcie, drodzy młodzi i drodzy Państwo też. E, gadżetami się wymieniacie, czyli młoda bierze welon, e, młody bierze krawat. No i teraz Macieju, dla Ciebie zadanie. Wszystkie panny stanu wolnego na środeczek. Ewentualnie panie, które chcą zmienić partnera również. Ale wiecie, co wam powiem? Takie pierwsze od niedawna wesele, od dawna, przepraszam, od dawna wesele, że aż panny same się karną na środek. Słuchajcie, to nie będziesz tylko brata Pita. Dobrze, Macieju, czy to są wszystkie panny? A panie, które... A panie, które zmieniają partnera również też?
No dobrze, pani młoda stoi na środeczku, pan młody zachodzi młodą od tyłu. Panie młody, panie młody, do środeczka, od tyłu za panią młodą. Tak jest. Rękoma oczy zakrywasz. A to później. Rękoma albo krawatem obojętnie. Drogie panie, zasady są znane, tak? Wybieramy teraz nową panią młodą. My sobie gramy, panie tańczą w prawo. Kiedy muzyka przestanie grać, Agnieszka rzuca welon i w tym momencie wybierzemy nową panią młodą. Drodzy państwo, wielkie brawa, zaczynamy. No i drogie panie, w drugą, w drugą stronę, w drugą. Agnieszko, słyszysz nas? Tak? A więc rzucaj, my gramy, a ty rzucaj. Czyli, czyli rozumiem, że nowa pani młoda została wybrana. Wielkie brawa. Agnieszko, teraz dla ciebie zadanie, czyli dla pani młodej. Wszystkich kawalerów. Agnieszko, wszystkich kawalerów na środeczek. Macieju, Maciej, Maciej, ciebie zapraszamy tutaj parę kroczków do nas. Drogie panie, nie, nie. Drogie panie, drogie panie, halo, halo. Halo, drogie panie, tutaj patrz, możecie zrobić troszeczkę miejsca. Yy, pan też. Tak właśnie się odsunąć. Maciej, Maciej twarzą do nas, panowie również do nas twarzą. Teraz robimy inaczej. Odliczamy od dziesięciu, od dziesięciu w dół. Na zero młody rzuca krawat za siebie. A panowie róbcie co chcecie. Dama czeka, wolna amerykanka. Krawat, krawat nie może upaść na podłogę. A więc uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem. Ale szczęściarz. On wiedział, co robi. Drodzy Państwo, oczywiście moment koronacji. Macieju, stary krawat wędruje z szyi nowego pana młodego. Upinasz mu swój krawacik.
Kołnierzyk może zostać postawiony, niech wygląda jak Elvis, a co tam? Drodzy Państwo, nową panią młodą zapraszamy na środeczek również. Nowego pana młodego również. Wielkie brawa. Dla nich pierwszy tradycyjny wspólny taniec. Drodzy Państwo, wybraliśmy nową panią młodą, wybraliśmy nowego pana młodego. Był wspólny taniec, a więc musi być. Ale gdzie, gdzie po uszach, gdzie po uszach? Po uszach to rodzice dają. No, no dobra, jak na pierwszy raz wystarczy. A już się rozkręcali, widzieliście to? Drodzy Państwo, nowej parze młodej na razie dziękujemy. Zapraszamy teraz. No to dobra, okej, może być. Dwa, cztery, sześć, teraz jest siedmiu. Ach nie, bo jest dwóch zielonych. <laughs> Dobra, to jeden, no dobra, to już mamy teraz ośmiu. Drodzy Państwo, teraz uwaga, panowie dobierają się w pary. Czyli mamy cztery ładne dwójeczki. Drodzy Państwo, zapewne znacie ten konkurs. Leci gdzieś tam na tym T V N, w telewizji Taniec z Gwiazdami, prawda? Znacie go? Brawa dla gwiazdeczek. Przed gwiazdeczkami, drodzy Państwo, cztery etapy. Po każdym z tych etapów gorące piski dziewczyn i kobiet, gorące brawa yy, wszystkich Państwa będą oznaczały, czy panowie przechodzą dalej, czy nie przechodzą. Zróbmy taką próbę. Dziewczyny piszczą, panowie klaszczą.
O to właśnie chodziło. A więc uwaga, powiedziałem cztery etapy, zaczynamy pierwszy. Panowie zatańczą walca. No i właśnie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A więc przechodzą czy nie? Panowie, drugi taniec to jest białe tango. Główka w prawo, główka w lewo. Proszę bardzo. No, panowie, panowie, rozgrzaliście towarzystwo do czerwoności, a więc coś bardziej gorącego. Panowie zatańczą La Cucaracha.
No, panowie, chciałem wam serdecznie pogratulować. Jesteście wszyscy w finale. Taniec finałowy. Ołówki między kolana, ładne ósemeczki. Panowie zatańczą lambadę. I uwaga, uwaga, panowie tworzą, tworzą wężyczek, panowie na czele. Panowie na czele, panowie tworzą wężyczek. Za bioderka jadą. Drodzy Państwo, no, ja sądzę, że nie ma najlepszej pary, ponieważ wszyscy panowie zatańczyli świetnie i byli naprawdę wspaniali. Czy to prawda? Filip albo Darek. Gdzie jest Filip albo Darek? Darku, bo tam jest, dobra, Filip już wie, o co chodzi, tam jest taca, tam jest tacka, proszę bardzo. Tylko że y, zrób siedem, zrób siedem, a nie osiem. Jednego odstaw. Właśnie. O, właśnie, tak to się robi, Filip. Bardzo dobrze. Y, Darku, a ciebie poproszę. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałem wcześniej, wszyscy panowie byli naprawdę fenomenalni. Nie wybierzemy najlepszej pary, bo panowie dali popis. Każda para, naprawdę, każda para. E, Filip ma tutaj taką niespodziankę dla panów. Proszę bardzo. E, a ty, mały tancerzu, poczekaj, dostaniesz też niespodziankę. Troszeczkę nas zaskoczyłeś. Panowie, proszę cię częstować. E, mały, ty nie. Ty, Filip, poczekaj. Dostaniesz soczek, albo mleko, albo kolę, jak chcesz. Za chwilę świadek Darek tobie coś przyniesie. A jak masz na imię, mały? Grzesiu, no Grzesiu właśnie. Yy, Darek szybciej, bo... Darek szybciej, bo Grzesiowi chce się pić. Proszę bardzo. Oczywiście panowie... Panowie pijecie za zdrowie pani młodej.
Drodzy Państwo, jeszcze raz wielkie, wielkie brawa dla wszystkich panów. Dla Grzesia również. No i teraz tak, Filip i Darek, specjalne zadanie, potrzebujemy pięć krzesełek ustawione plecami do siebie w kształcie kółeczka, a Agnieszkę i Macieja poprosimy o wybranie e, pięciu par. Plecami do siebie wokół kół... Właśnie, w formie kółeczka. Pięć, pięć, oczywiście. Drodzy Państwo, jak myślicie, co to ma być za konkurs? Nie wiecie. To ja już pokrótce tłumaczę. Panowie, siadajcie sobie na krzesłach. Gdzie? Słuchajcie, a y, czy panowie macie jakieś marynarki jeszcze albo coś? Macie marynarki? To jak, jakby dało zarzucić, to fajnie by było. A jak nie macie, to pożyczcie. Drogie, drogie panie, stajecie przed swoimi partnerami, tak? I teraz uwaga, uwaga. My sobie gramy. W momencie, kiedy muzyka przestanie grać, ja rzucam hasło i słuchajcie, słuchajcie dokładnie, ok? Dobrze, więc uwaga, panowie siedzą, a teraz panie tańczą. I kręcimy się w prawo, kręcimy się w prawo. No i teraz właśnie panie stoją tam, gdzie stoją, nie do partnera, gdzie tam od razu. Jaka zmiana się przyda, tam gdzie stały panie, czyli niekoniecznie przed swoim partnerem. Więc panie teraz... Y... Dobra, to była taka próba, okej? Gdzie, gdzie, spokojnie, chłopie, uspokój się. <laughs> To nie teraz. Drogie panie, to była taka próba, jeszcze raz, jeszcze raz.
No i właśnie, tam panie stoją, gdzie stoją i teraz uwaga, panie ściągają marynarkę panom. Ale to nie, to nie chodzi o czas, spokojnie. To nie chodzi o czas. I panie ładnie trzymają marynareczkę pod paszką, fajowo. Panowie dalej sobie siadają. I fajowo. No to więc panie teraz tańczą z marynarkami. Proszę bardzo. A więc teraz panie, którą, które stoją naprzeciwko, ściągają panu buta. Może być lewy, może być prawy, obojętnie. Tak, i panie trzymają. Tak jest. No właśnie, tutaj mamy mały problem, ale to za chwilę sobie z tym poradzimy. Dobra, okej. Czyli co? Macie panie buty, tak, i marynarkę. Elegancko. Więc jedziemy dalej. Filip. Gdzie jest Filip? A może, drogie panie, teraz w drugą stronę? A panowie, wam się to podoba, co? Wam się to podoba. A więc uwaga, drogie panie. No tak, dwóch na jednego od razu. Drogie panie ściągają krawat właśnie. Właśnie panie ściągają krawat. Nie, nie, spokojnie, spokojnie, tu nie będzie żadnego rozbierania do naga. Chyba że chcecie. Drodzy państwo, ostatni taniec, tak? Panie mają krawat, buta i marynarkę, a więc uwaga, jeszcze jeden taniec. A więc uwaga, teraz właśnie y, panie ściągają drugiego buta.
Tak jest, czyli panie mają dwa buty, marynarkę i krawat. Króciutki taniec i potem uwaga. No i teraz uwaga, drogie panie, trzeba uważać, ubrać swojego partnera w swoje ciuchy. Drodzy Państwo, pierwsza para była imiona Agata i Mateusz, proszę bardzo. Wielkie brawa. A drugie miejsce zajęła para imiona. Słuchajcie, kto był drugi?
Bartek!
Ten pan, co dostał krawat, tak?
Bartek! Muszka!
Dobrze, to jest drugie miejsce. Pozostałym parom serdecznie dziękujemy i mamy prośbę, możecie krzesełka odnieść. Ale słuchajcie, my was zapamiętamy i dostaniecie jeszcze spokojnie. Drodzy Państwo, ostatni konkursik, jeżeli chodzi o oczepiny.